Cześć, tutaj Tomek Delimat, witam na kanale 13 Runda i zapraszam na takie szybkie podsumowanie sobotniej gali w Rijadzie. Kolejnej gali, która zapewniła mnóstwo emocji, która trzymała w napięciu przez wiele godzin i która przyniosła sporo niespodziewanych rozstrzygnięć. Z tymi wieloma godzinami to akurat tym razem nie komplement, bo o ile ostatnio chwaliłem organizatorów, że wyciągnęli wnioski i gala szła płynnie, o tyle teraz znów było to zdecydowanie za bardzo rozciągnięte. Nie wiem, czy trzeba było zacząć wcześniej, czy skrócić do minimum przerwy między walkami, no ale przy gali trwającej od 20 do 2:30 nie jeden mógł skapitulować. Mam jednak nadzieję, że mimo wszystko dotrwaliście do końca i mówiąc tak pół żartem, pół serio, mam też nadzieję, że nikt nie postawił pieniędzy w ślad za moimi typami z zapowiedzi, bo dziś na pewno byłby biedniejszy. W tych dwóch głównych walkach zwycięzcy okazali się inni niż przypuszczałem, bo Daniel Dubois zastopował Filipa Hrgovicia, a Zhilei Zhang Deontaya Wildera. I może od Zhanga z Wilderem zacznijmy, bo ten pojedynek był głównym wydarzeniem wieczoru. Chyba przez jakiś sentyment do tego bardzo specyficznego, ale jednak kolorytu, jaki wniósł w ostatnich latach do wagi ciężkiej Bronze Bomber, liczyłem na to, że jeszcze raz zobaczymy go w dawnej wersji. Amerykanin sam zapewniał zresztą, że wróciła mu ta charakterystyczna dzikość i że to już koniec z spokojem w ringu, no ale okazało się, że to tylko słowa, bo Wilderowi nie pozostało absolutnie nic. Amerykanin ważył 30 kg mniej od Zhanga, więc teoretycznie powinien być znacznie szybszy, powinien dzięki zasięgowi punktować go ciosami prostymi, no i szukać okazji do wypalenia tej swojej legendarnej bomby z prawej ręki, bo przecież choćby ostatnia walka Zhanga z Parkerem potwierdziła, że Chińczyk ma ogromne luki w defensywie i można go trafiać non-stop. Tymczasem Wilder wyglądał na przestraszonego. Cały czas boksował na wstecznym biegu i praktycznie nie zadawał ciosów, a jeśli już je zadawał, to pruły one powietrze. Zhilei Zhang też nie jest znany z wielkiej ringowej aktywności, więc momentami ta walka była po prostu nudna. Wystarczył jednak moment, by się zakończyła i to zakończyła naprawdę ciężkim nokautem. Akurat w tej piątej odsłonie Wilder delikatnie się uaktywnił, ale właśnie w momencie, w którym poszukał mocnego ciosu, został skontrowany takim uderzeniem, które teoretycznie tylko prześlizgnęło mu się po nosie, ale przy tej naturalnej sile Zhanga całkowicie go zamroczyło. Bronze Bomber odwrócił się, na powtórkach widać po jego twarzy, że był już w innym świecie, no i Chińczyk to wykorzystał. Dopadł do niego, poprawił kolejnym prawym i Wilder ciężko runął na deski. Pokazał jeszcze trochę charakteru, bo z trudem wstał, ewidentnie nie był jednak gotowy do dalszej walki i sędzia słusznie go zastopował. Moim zdaniem to już jest koniec kariery Deontaya Wildera. Często trochę na wyrost wysyłamy pięściarzy na emeryturę, ale w tym przypadku nie ma po prostu żadnego punktu zaczepienia. Widać, że Amerykanin nie ma już serca do walki, zatracił duszę wojownika, odpłynął gdzieś bardzo daleko ten jego instynkt ringowego zabójcy i zwyczajnie szkoda zdrowia na dalsze boksowanie. Jest we mnie szczypta żalu, bo przez lata czekaliśmy na jego walkę z Antonym Joshuą. Nawet wczoraj jeszcze przed pojedynkiem wieczoru Turki Alalshikh o niej przebąkiwał, no ale chyba musimy pogodzić się z tym, że już nigdy tego nie zobaczymy, bo z takim Wilderem to byłaby w ringu jedna wielka masakra. Zhang natomiast dał sobie kolejne bokserskie życie.
To, że ma duże ograniczenia techniczne i kondycyjne, doskonale wiemy. Wiemy też, że ma 41 lat i siłą rzeczy do końca kariery bliżej mu niż dalej, no ale jednak ta siła ciosu naprawdę sieje spustoszenie. Pamiętajmy, że nawet w przegranych walkach z Hrgoviciem i Parkerem Big Bang był w stanie rzucać rywali na deski, więc ta destrukcyjna moc robi wrażenie na każdym. No a w związku z tym, że ten zegar tyka, myślę, że nie będziemy długo czekać na kolejną walkę Chińczyka. Choćby rewanż z Parkerem wydaje się ciekawą opcją, bo tam tak naprawdę Zhangowi wystarczyłaby jedna czy dwie bardziej aktywne rundy, żeby ostateczny rezultat był zupełnie inny. Ciężkie grzmoty powaliły zatem Deontaya Wildera, a wcześniej cały festiwal ciężkich grzmotów dostaliśmy w walce Daniela Dubois z Filipem Hrgoviciem. To była prawdziwa wojna na wyniszczenie, w której zastanawialiśmy się tylko, kto i w którym momencie skapituluje. Ostatecznie tym przegranym okazał się natomiast Chorwat, którego w dalszej walce nie chciał już widzieć lekarz. Spodziewałem się tu szczerze mówiąc znacznie bardziej taktycznego pojedynku. Wiedząc, jak dobrym technikiem jest Filip Hrgović, myślałem, że będzie on starał się wyboksowywać Dubois lewym prostym i w ten sposób z rundy na rundę będzie zyskiwał coraz większą przewagę. Tymczasem tutaj od pierwszego gongu panowie przystąpili do wymiany ognia i te bomby co rusz dochodziły do celu. Początkowo częściej trafiał Hrgović. Te jego potężne ciosy z prawej ręki raz po raz zatrzymywały się na szczęce Brytyjczyka i można było zachodzić w głowę, jak to możliwe, że ten wciąż stoi. Mniej więcej od piątej rundy wyraźną inicjatywę zaczął już jednak przejmować właśnie Dubois. To jego lewy prosty siał tu spustoszenie. Do tego dochodziły bite regularnie inne potężne ciosy i twarz Hrgovicia zaczynała wyglądać jak po czołowym zderzeniu z tirem. Chyba tylko siłą woli El Animal utrzymywał się na nogach. Widać było jednak, że zaczyna się słaniać i być może skończyłoby się to ciężkim nokautem, gdyby nie interwencja sędziego. Widząc obrażenia na twarzy Chorwata, arbiter zarządził konsultację z lekarzem, a ten dał do zrozumienia, że pojedynek należy przerwać. Wydaje mi się, że różnicę zrobiło w tej walce doświadczenie zebrane na zawodowych ringach. Hrgović przez 7 lat kariery poważnie przetestowany był tylko przez Zhileia Zhanga, a poza tym obijał pięściarzy z trzeciej ligi. Długo był obowiązkowym pretendentem federacji IBF i w taki bezpieczny sposób promotorzy chcieli go chyba przeholować do walki o Mistrzostwo Świata. Ostatecznie jednak to kunktatorstwo się zemściło, bo gdy przyszło znów zmierzyć się z zawodnikiem z czołówki, to nadeszła weryfikacja. Hrgović nie rozłożył dobrze sił, nie wiedział, jak reagować na kryzysy i skończyło się to dla niego bolesną klęską. Przykład Daniela Dubois pokazuje natomiast, że wszystko może obrócić się o 180 stopni dosłownie w kilka miesięcy. Przecież gdy pod koniec sierpnia w zasadzie poddał się w walce z Oleksandrem Usykiem, sam twierdziłem, że po prostu nie ma mistrzowskiego mentalu, że jest typem pięściarza, który w chwili kryzysu szuka drogi ucieczki. On tymczasem w grudniu poszedł na wojnę z Big Baby Wheelerem, teraz poszedł na wojnę z Hrgoviciem, z obu tych wojen wyszedł zwycięsko i kto wie, czy na dniach nie zostanie mistrzem świata. Początkowo już w stawce tej walki miał znaleźć się pas IBF, ostatecznie federacja utrzymała go jeszcze przy Oleksandrze Usyku, dając sobie więcej czasu na rozpatrzenie jego wniosku, ale wciąż nie wiemy, jaka będzie decyzja. Może okazać się, że w najbliższym czasie IBF zamieni Dubois ten pasek interim na pełnoprawny i Dynamite już na zawsze będzie miał wpisany w CV fakt bycia czempionem wagi ciężkiej. Tak czy inaczej, niezależnie od decyzji politycznych, to właśnie Dubois jest teraz naturalnym kandydatem do wielkiej walki z Anthonym Joshuą, która ma odbyć się we wrześniu na Wembley. Faworytem nie będzie, ale widać jak na dłoni, że w jego mentalności zaszła potężna zmiana, a jeśli wyjdzie zmotywowany i pewny siebie, to może dać naprawdę świetny pojedynek.
Te batalie w wadze ciężkiej tylko przypieczętowały miażdżące zwycięstwo Franka Warrena w rywalizacji z Eddiem Hearnem. Pięściarze promowani przez Warrena zwyciężyli we wszystkich 5 walkach, w tym w 3 przed czasem. Tak jak się spodziewałem, najbliższy był pojedynek w kategorii piórkowej pomiędzy Nickiem Ballem a Rayem Fordem. Tam na półmetku walki prowadził Ball, z czasem do głosu zaczął dochodzić Ford, którego ciosy ewidentnie robiły większe wrażenie. Ostatnie rundy to już z kolei prawdziwa wojna na wyniszczenie, którą bardzo trudno było punktować. Ja na swojej karcie miałem 115-113 dla Balla i tak pojedynek widziało też dwóch sędziów, ale myślę, że identyczna punktacja na korzyść Forda jak najbardziej się broni. Amerykanin już po walce napisał, że zamierza teraz iść do kategorii wyżej, być może jednak dobra finansowa propozycja byłaby w stanie przekonać go do rewanżu, bo taki na pewno chętnie byśmy obejrzeli. Kompletnie obok walki z Willim Hutchinsonem przeszedł Craig Richards. Pod koniec dostaliśmy tam co prawda trochę dramaturgii i małą wojenkę, ale ostatecznie Hutchinson wygrał bardzo wysoko. Gwiazdą wieczoru okazał się Hamza Sheeraz. Ten jego lewy prosty to naprawdę poezja. Do tego 25-letni Brytyjczyk zachwycał konsekwencją i elegancją w swoim boksowaniu i stopniowo coraz mocniej rozbijał Austina Williamsa, a w 11 rundzie zastopował go. Świadkami małego cudu byliśmy natomiast w walce Dmitrija Biwoła, bo ten zanotował pierwsze zwycięstwo przed czasem od ponad 6 lat. Anonimowy Malik Zinad pokazał się z całkiem niezłej strony, na pewno nie przyjechał tylko po wypłatę. Biwoł na szczęście nie holował go jednak bezpiecznie do ostatniego gongu, jak to ma w zwyczaju, ale wykorzystał swój moment i w szóstej rundzie zakończył walkę. Co natomiast najważniejsze, jeszcze w ringu Turki Alalshikh ogłosił nową datę starcia Biwoła z Arturem Beterbijewem o niekwestionowane Mistrzostwo Świata kategorii półciężkiej. Pojedynek ma odbyć się 12 października i oby teraz nic nie stanęło już na przeszkodzie. No i to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że chociaż trwało to tak długo, to dobrze się bawiliście i nie żałujecie, a ja korzystając z okazji chciałbym wesprzeć ciepłą myślą Eddiego Hearna, bo on musi teraz przeżywać naprawdę trudne chwile.